W dwa tysiące dwudziestym roku dwieście dwadzieścia tysięcy złotych z budżetu miasta będzie przeznaczone na stypendia szkolne dla uczącej się młodzieży zamieszkałej na terenie Leszna. Wnioski należy składać w Urzędzie Miasta. Wysokość przyznanych świadczeń będzie uzależniona od dotacji z budżetu państwa, ilości wniosków i sytuacji materialnej wnioskujących. Ocena tej sytuacji polega na zakwalifikowaniu do trzech grup pod kątem dochodu netto na członka rodziny. Grupa trzecia to osoby z przedziału zero do dwieście złotych, grupa druga dwieście i grosz czterysta, a grupa trzecia czterysta i grosz i powyżej. Na co przeznaczone może być stypendium, na przykład na pomoc rzeczową, poniesienie kosztów uczestnictwa w zajęciach czy nauki poza miejscem zamieszkania. Wzory wniosków, które należy składać do Urzędu Miasta, znajdują się na stronie leszno kropka p l, Biuletyn Informacji Publicznej, Uchwały Rady Miejskiej Leszna, uchwała z dnia dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, druk numer trzysta czterdzieści osiem. Miasto realizuje program stypendium szkolnego od ponad piętnastu lat.